Nowe logo gminy Bełchatów. Oto nowe logo. Jest ono w kształcie kwadrata. No, dwie formy są dopuszczalne, który symbolizuje trwałość i stabilność, tak jak gmina Bełchatów. Natomiast cztery kolory, kolor zielony to jest symbol ziemi, kolor czerwony to jest symbol energii mieszkańców gminy Bełchatów, kolor żółty to słońce, kolor niebieski to niebo.
Logo to będzie wykorzystywane do celów promocyjnych gminy. Jak utrzymują urzędnicy, jego zaprojektowanie nic nie kosztowało, bo powstało we własnym zakresie. Kilkanaście tysięcy, suma dokładnie nie jest znana, to kwota, która przeznaczona zostanie na promocję nowego symbolu gminy. Nowe logo wpisuje się w strategię rozwoju gminy, która w tym roku została zatwierdzona przez radnych.
Celem strategii tak naprawdę głównym po ankietach, które były przeprowadzane też wśród mieszkańców, integracja mieszkańców, <clears throat> tutaj kierunek bardziej kultura, <clears throat> zajęcie się kulturą w gminie, rozwój tej kultury przez Gminne Centrum Kultury przede wszystkim, spotkania. Myślę, że tutaj gminna zadyszka, gminne grillowanie wpisuje się jak najbardziej w cele, które mieszkańcy oczekują do zrealizowania przez gminę.
Logo to nowy dodatkowy element, który pojawiać się będzie na materiałach promocyjnych. Nadal oficjalnie używany będzie herb gminy.